Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie.
Gdzie śpiewy pci królu i budzą snu.
Tylko we Lwowie.
Studio Lwów.
Dzień dobry, jak zawsze w środę o tej porze witam Państwa serdecznie. Wojciech Jankowski. Nadajemy audycję oczywiście z redakcji Kuriera Galicyjskiego i muszę powiedzieć, że dzisiaj po raz pierwszy od dłuższego czasu zaświeciło słońce, bo do tej pory Lwów był otulony chmurami, padał śnieg, wszyscy byli senni, popadali niemalże w depresję, pogoda była bardziej jesienna niż wiosenna, ale dzisiaj jest cudowna pogoda i mam nadzieję, że tak zostanie do końca dnia i przez najbliższych kilka miesięcy. Co dziś w dzisiejszej audycji? Karina Wysoczańska realizuje, Aleksander Zaleski pilnuje wszystkiego, czuwa nad naszą audycją w Warszawie. Naszym gościem będzie Sławomir Gowin. A zanim będziemy rozmawiali o Marianie Hemarze i o kabarecie Czwarta Rano, posłuchajmy Artura Żaka, który jak zawsze przygotował dla nas garść informacji z Lwowa i z Ukrainy. Tym razem Artur Żak jest z nami tylko duszą, bo ciałem jest w innym miejscu, ale przygotował materiał. Materiał był bardzo długi, bo Artur Żak to jegomość gaduła, więc troszeczkę przycięliśmy. Ta część, która została przycięta, zostanie przeze mnie skrócona w maksymalnie najkrótszy sposób i lapidarny jak się da. Koronawirus na Ukrainie ma się dobrze. A co poza tym Artur Żak przygotował dla Państwa? Proszę posłuchać. A jednak Artur Żak chyba nie będzie mówił <laughs> do Państwa o tym, co przygotował. Nie wiemy, dlaczego ten głos cudowny, bardzo niski, nie chce zabrzmieć. W takim razie może posłuchajmy muzyki.
Z gitarą mi jak żoną przyszło żyć. Co noc po świt z nią dzielić się pieśniami i struna w strunę płyną nasze dni. Miłości cud i śmierci chłód. Miłości cud i śmierci chłód przed nami. Gitary mojej łzy i moje łzy. Już pieśni milkną i już barman mówi pas. I jeszcze raz do dna, już tylko raz. Kielichu bite szkło, ostatni akord gra.
Ja znam jej pieśni, ona moje zna, lecz tej ostatniej łatwo nie zagramy, nim przyjdzie nam ostatnich słuchać braw miłości łzy i śmierci łzy. Miłości łzy i śmierci łzy poznamy. Gitary moje łzy i moje łzy. Już pieśni milkną i już barman mówi pas. I jeszcze raz do dna, już tylko raz. Kielichu bite szkło, ostatni akord gra. Gdy pewnej nocy cisza wstanie w drzwiach, rzucimy z mroku, jak co wieczór gramy, i w blasku świec Bóg będzie słuchał, jak miłości pieśń i śmierci pieśń. Miłości pieśń i śmierci pieśń śpiewamy. Gitary moje łzy i moje łzy. Już pieśni milkną i już barman mówi pas. I jeszcze raz do dna, już tylko raz. Kielichu bite szkło, ostatni akord gra.
Piosenka z repertuaru kabaretu Czwarta Rano, który staramy się promować w Kurierze Galicyjskim oraz w Studio Lwów w Radiu Wnet. Sławomir Gowin, dwa słowa o piosence.
To jest piosenka, która jest w naszym kabarecie od początku jego istnienia, ale bardzo rzadko grana, nawet na występach, a wydaje mi się, że na dzisiaj jest w sam raz na taką atmosferę, wprawdzie, jak zaznaczyłeś, słoneczną i wiosenną we Lwowie, ale piosenka jest dosyć refleksyjna, czyli mówić będziemy o zamkniętych kabaretach, zamkniętych teatrach, w sensie i takim doraźnym, pandemicznym i historycznym, więc takie wprowadzenie wydaje mi się jak najbardziej właściwe, a śpiewa tę piosenkę aktor teatru imienia Zankowieckiej Dmytro Karsznewicz, który na co dzień posługuje się językiem ukraińskim, co może ktoś usłyszeć w tym wykonaniu.
Osoby o dobrym słuchu być może usłyszały, inni być może nie. O zamkniętych kabaretach za chwilę będziemy rozmawiać, a teraz dajmy jeszcze raz szansę Arturowi Żakowi, który z nami jest duszą, ale nie ciałem i być może trzeba wrócić do tej reguły, że jest tutaj obecny z nami fizycznie. Posłuchajmy, Artur Żak.
Jeżeli chodzi o istotną informację dla obcokrajowców wjeżdżających na teren Ukrainy, to rząd zmienił też zasady wjazdu. Do teraz było tak, że jeżeli ktoś przekraczał granicę z tak zwanej czerwonej strefy zewnętrznej, czyli z kraju, w którym była wysoka ilość nowych przypadków COVID-u, to musiał mieć ze sobą test. Nie później niż 72 godziny wykonany za granicą, bądź po przekroczeniu granicy najpóźniej do tych 24 godzin musiał się poddać takiemu testowaniu. Rząd Ukrainy od dzisiaj wprowadził zasadę, że wszyscy, niezależnie od tego, z której strefy wjeżdżają na teren Ukrainy, muszą taki test posiadać bądź go wykonać. Oprócz tego należy pamiętać, że wjeżdżając na teren Ukrainy trzeba mieć ubezpieczenie ze zwyżką za COVID, czyli ubezpieczenie kosztów leczenia, gdzie jest ryzyko koronawirus. Jeszcze taka istotna informacja, która mniej więcej od soboty krąży w mediach. 20 marca pod kancelarią prezydenta odbywała się demonstracja w sprawie uwolnienia jednego z aktywistów Sternenki. My we wcześniejszych programach o tym mówiliśmy. To jest odeski aktywista, który został skazany na 7 lat pozbawienia wolności za porwanie jednego z deputowanych, tak mu przynajmniej prokuratura zarzuca, porwanie deputowanego w 2014 roku, deputowanego, który był bezpośrednio związany z ruchami prorosyjskimi separatystycznymi w Odesie i kradzież czy też zawłaszczenie w wyniku rozboju 300 hrywen, czyli mniej więcej 40 paru złotych. I dostał za to 7 lat. Była demonstracja, niestety ta demonstracja nabrała nie do końca pokojowego wymiaru, ponieważ próbowano także podpalić tablicę z napisem Kancelaria Prezydenta jest godłem Ukrainy, a także drzwi. Na daną chwilę Ministerstwo Spraw Wewnętrznych zapowiada, że już zlokalizowało najbardziej agresywnych uczestników danej demonstracji i będą wręczane tak wezwania do stawienia się przed i ogłoszone zostało podejrzenie tak naprawdę spowodowania strat materialnych i uczestniczenia w nielegalnym zgromadzeniu, a także w chuligańskich wybrykach. Ale tutaj już od takich negatywnych informacji przejdziemy do bardziej pozytywnych informacji. Tutaj myślę, że to będzie dotyczyło wszystkich naszych słuchaczy mieszkających we Wrocławiu, a mianowicie w komunikacji miejskiej wystartował taki projekt, gdzie Na ekranach umiejscowionych właśnie w autobusach i tramwajach będą pokazywane krótkie filmiki informujące o Ukrainie. Ten projekt prowadzi tak zwany Ukraїner, czyli to jest projekt ukraiński, który jeździ po mniej znanych miejscowościach i bardziej znanych na terenie Ukrainy, robi krótkie filmiki i od teraz te filmiki właśnie będą pokazywane w komunikacji miejskiej na ekranach. I mieszkańcy Wrocławia będą mogli poznać Ukrainę zdalnie. Na koniec mojej krótkiej korespondencji chciałem powiedzieć też o wystawie, która na daną chwilę ma miejsce w Lwowie, w Galerii Sztuki Ja. To jest galeria sztuki, którą założył były gitarzysta zespołu Okean Elzy. Myślę, że część naszych słuchaczy zna ten ukraiński zespół. A wystawa jest młodej malarki Albiny Jałozy, która urodziła się w Charkowie, mieszka aktualnie w Odesie. Niestety ta wystawa z powodu wprowadzonego lockdownu nie jest prezentowana widzom na żywo, ale dlaczego o tym mówię? Bo aktualnie na daną chwilę obrazy tej malarki też można zobaczyć w ramach innej wystawy w Warszawie w Muzeum Archidiecezji Warszawskiej. Tutaj w Lwowie to jest jej osobista wystawa, tam po prostu kilka prac jest dołączone do innej ekspozycji. Ale dlaczego też mówię o tym w radiu i dlaczego mówię w sytuacji, w której nie można pójść do galerii i zobaczyć te obrazy? Chciałbym po prostu zachęcić was wszystkich, żebyście weszli i na stronę galerii, gdzie można obejrzeć sporo ciekawych rzeczy i przeczytać też sporo ciekawych rzeczy, ale także na stronę tej malarki, gdzie są prezentowane jej dotychczasowe prace i plany na przyszłość, bo ona bardzo dobrze opisuje swoją działalność. Jej adres strony tej malarki to jest jaloza.art, pisane przez Y, a strona galerii wygląda w ten sposób, że to jest jagallery.com. Wszystkich serdecznie zapraszam do zapoznania się z twórczością Albiny Jałozy.
Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie.
Gdzie śpiewem cię tmolo i pocą sno.
Tylko we Lwowie.
Studio Lwów.
W materiale Artura Żaka było trochę Wrocławia i trochę Warszawy, nawet tego Lwowa nie tak dużo, jakbyśmy się spodziewali, ale wracamy do Lwowa, a to dlatego, że chyba już po raz drugi pandemia pozbywa nas ważnego koncertu i przy okazji czegoś miłego i rozrywkowego.
Tak, to prawda. Dokładnie rok temu mieliśmy obchodzić kolejny jubileusz urodzin Mariana Hemara. Taki naprowadzający na bardzo okrągłą i bardzo ważną rocznicę, 120. rocznicę jego urodzin we Lwowie. Oczywiście te urodziny nastąpiły. No mija rok i jesteśmy w podobnej sytuacji, jeśli nie trudniejszej nawet, w każdym razie tak nerwowo i psychicznie na pewno trudniejszej. Planowaliśmy, mieliśmy kilka terminów, w których ten koncert miał się odbyć. Rocznica urodzin Mariana Hemara, przypomnę, przypada 6 kwietnia tego roku, mija 120 lat. I jak powiadam, kilka terminów upadło. W tej chwili, tak żeby nie tracić humoru zupełnie, planujemy być może w początkach czerwca, a jeśli nie, to spokojnie będziemy czekali, aż przyjadą Polacy, przyjadą turyści, zmieni się trochę atmosfera, otworzą się sale, teatry i wrócimy do dawnego, rozrywkowego Lwowa. Z kabaretem, z teatrem, z publicznością, z muzyką.
Koncert, który się nie odbędzie, miał być w nietypowym miejscu, w nietypowym, może inaczej, w ważnym podwórku.
Tak, miał być w podwórku, które tutaj od jakiegoś czasu zwiemy podwórkiem Hemara przy ulicy Jagiellońskiej 11. To jest oczywiście dawny, przedwojenny adres. Dzisiaj jest to ulica Hnatiuka 11. Wciąż jest tam teatr, Teatr Młodego Widza, różnie zresztą nazywany, w tej chwili nazywany pierwszym teatrem, a to z tego powodu, że jest to instytucja, która kontynuuje tradycję pierwszego teatru skierowanego dla dzieci, ukraińskiego teatru. Miała obchodzić zresztą w tych dniach 100. rocznicę powstania, 100. rocznicę swojego istnienia. Niestety ze względów oczywistych nie doszło do tego. Mieliśmy tam gościć, zarówno my jako zespół kabaretowy, jak i redakcje przeróżne, w tym redakcja Kuriera i radia, w którym się znajdujemy. No, impreza się przesunie, ale zapewne się odbędzie. My, ponieważ mamy taką szperacką duszę i szperacką naturę, tego nie porzucamy. Szperać w szpargałach, papierach i w przeszłości jest znacznie łatwiej, nawet w trakcie trwającej epidemii, która wszystko utrudnia, a to jednak jakoś można nadal prowadzić. W wyniku tego szperania pozostajemy wciąż na tym podwórku, ponieważ tam działały dwa, jak się okazuje, istotne teatry.
Pierwszy to był teatr żydowski, który działał tam bardzo długo. W 1938 roku obchodził 50-lecie swojego istnienia. Był to teatr działający, funkcjonujący pod oknami Hemara. Właśnie tam przecież spędził całe swoje lwowskie życie aż do wyjazdu z Warszawy, do Warszawy, przepraszam. I był to teatr znany jako Teatr Gimplów. Założycielem jego był Jakub Ber Gimpel pod koniec XIX stulecia. Otworzył ten teatr. Mam nadzieję, że wkrótce na łamach Kuriera Galicyjskiego napiszemy na ten temat więcej. Ale działał tam również teatr polski za tak zwanych pierwszych Sowietów i drugich. I o tym również będziemy opowiadali, tym się zajmujemy i mam nadzieję, że czytelników i słuchaczy uda nam się jeszcze nie raz tym adresem zainteresować, nie tylko z powodu Mariana Hemara.
I czasu jak zwykle jest za mało. Sławomir Gowin, któremu dziękujemy za wizytę. Karina Wysoczańska, Wojciech Jankowski dla Państwa zrealizowali tę audycję. Do usłyszenia za tydzień.
Dziękuję.
Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie.
Gdzie śpiewy psie tmolą i płocą sno.
Tylko we Lwowie.
Studio Lwów.